Drodzy widzowie, czy wiecie, że od publikacji pierwszego materiału na tym kanale wykręciliście już ponad sto tysięcy godzin oglądania? Gdyby to zsumować, wychodzi, że razem spędziliśmy tu ponad jedenaście i pół roku. To jest chyba ta słynna magia internetu. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że wspólnie spędzimy jeszcze nie jedną godzinę, przywołując z niebytu kolejne widma historii. Jak część z Was już zauważyła, niedawno zdecydowałem się prosić widzów o wsparcie mojej pracy i wiecie co? Wasza reakcja przekroczyła moje wszystkie wyobrażenia. Dzięki waszej pomocy mogę przygotować kolejne dwa materiały i poświęcić im więcej uwagi niż to było dotąd możliwe. Naprawdę bardzo dziękuję, bo dosłownie każda forma wsparcia jest dla mnie wyrazem waszego uznania i realną pomocą. Obiecuję, że każda złotówka, którą mi przekazaliście, zostanie dobrze zadysponowana na rozwój kanału Widma Historii. A przy okazji chciałbym również podziękować wszystkim subskrybentom, przebiliśmy już dziewięć tysięcy, wszystkim widzom, którzy poświęcają swój czas na kliknięcie łapki, piszą komentarze pod filmami i na facebookowym profilu. Dźwigacie ten kanał w górę surowych algorytmów. Dzięki wam moje opowieści i materiały docierają do kolejnych zainteresowanych historią osób i to jest nasza wspólna praca zespołowa. Jednocześnie informuję, że nadal istnieje możliwość wspierania mojej działalności. Jeśli tylko chcecie, możecie postawić mi symboliczną kawę w serwisie Buy Coffee. W odpowiedzi na wasze sugestie uruchomiłem również profil Patronite, na który zapraszam wszystkich chętnych. Oprócz wsparcia finansowego możecie tam także poczytać kilka zdań o mnie i o moich planach na przyszłość. Wszystkie linki do serwisów znajdziecie w opisie pod każdym filmem. W tym miejscu koniecznie chcę podziękować wszystkim kolegom kolekcjonerom, którzy w ciągu ostatnich trzech lat zgodzili się udostępnić swoje eksponaty lub całe zbiory na potrzeby moich filmów. Nie jestem w stanie wymienić was wszystkich z imienia i nazwiska, ale za okazane mi zaufanie serdecznie dziękuję. Ja wiem, jak to jest pożyczyć komuś prawdziwe, wypielęgnowane i wychuchane skarby. Wierzę, że jeszcze nie raz będę mógł liczyć na waszą pomoc i wsparcie, a dzięki wam widzowie zobaczą prawdziwe perełki i poznają ich historię. Na specjalne podziękowania zasługuje mój kolega Łukasz Suska. Jego pomocy i zaangażowania w kreowaniu obecnego kształtu kanału Widma Historii nie sposób przecenić. To bezpośrednio dzięki niemu mogliście zobaczyć dwa filmy o sztuce okopowej oraz materiał o kulinarnych tajnikach Armii Czerwonej. Dzięki niemu mogliśmy też wspólnie poznawać tajemnice sporej kolekcji pamiątek po niemieckim żołnierzu, ale to nie wszystko, bo w ciągu kilkunastu miesięcy naszej współpracy Łukasz dostarczył mi taką ilość pomysłów na filmy, że ich realizacja zajmie następny rok lub dłużej. Wysłał do mnie taką objętość paczek z eksponatami, że listonosze i kurierzy przeklinają kanał Widma Historii i już zapowiadają strajki. Dziękuję kolego i proszę o więcej ku chwale historii.
Aha, musicie wiedzieć, że Łukasz jest właścicielem antykwariatu militarnego Polski Kolekcjoner. Odwiedźcie jego stronę internetową, jeśli interesuje Was sprzedaż lub zakup wszelkiej maści oryginalnych eksponatów. Pamiętajcie, że na hasło Widma Historii możecie tam negocjować ceny lub zwyczajnie pogadać z fachowcem na interesujące Was tematy kolekcjonerskie. A skoro o tematach mowa, być może interesują Was moje filmowe tematy i plany na najbliższy czas. Już opowiadam. Pierwszy w kolejce jest materiał o wybuchach i propagandzie. Zrobimy dosłownie bombową wiwisekcję i jeśli dobrze pójdzie, podrukujemy sobie trochę nieprzyzwoitych obrazków. Będzie grubo, ale wszystko na legalu. W dalszej kolejności na dokończenie czekają materiały o niemieckich hełmach. W przygotowaniu jest również film wyjaśniający pewną tajemnicę tej powszechnie znanej fotografii. Mam też sporo godzin nagranego materiału o wyposażeniu i umundurowaniu żołnierzy pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego. Do kompletu brakuje już tylko kilku tygodni wolnego na przeczytanie kilkunastu książek, zebranie ekspertyz i ogarnięcie tak dużej ilości informacji, ale obiecuję, że dam radę. Spieszę również poinformować Was, że wreszcie udało mi się uporządkować własne zbiory i stworzyć prawdziwy pokój historycznych uciech. Już wiem, że jakaś część tej kolekcji niebawem będzie szukać nowych właścicieli, bo miejsca na wszystko niestety brakuje. O szczegółach poinformuję w kolejnym raporcie zza linii frontu. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam do odwiedzin kanału Widma Historii oraz profilu na Facebooku. Zachęcam do subskrypcji i wspierania mojej pracy na Patronite oraz Buy Coffee. A teraz pozwólcie, że się odmelduję i do zobaczenia niebawem.